Ładnie, ładnie. No dobra, jeszcze jedno.
Ale już spokojnie, uspokój się. Przecież weź te ręce do rąk, spokojnie. Mamy fajną, utalentowaną młodzież, która się nam rozwija, która nabiera stylu, charakteru. Programy te ileś już 6 edycji You Can Dance nie pozostało bez odzewu. No, ci ludzie się naprawdę uczą. Cieszę się, że robimy tak dobry program. No. Wykopaliśmy mnóstwo, ale cały czas powstają nowi, świetni tancerze. Ci młodzi ludzie cały czas trenują i ćwiczą, więc ja mam nadzieję, że ten program jest po to, żeby stymulować ludzi do rozwoju, żeby pokazać, że warto mieć marzenia, że warto ciężko pracować, że warto stawiać sobie ambitne cele.
Ogólnie przyleciałem z Australii, ale przyjechałem też do Lublina z Dąbrowy Górniczej. No to z 6 godzin stąd. Ja mam rodzinę tutaj. Ja akurat przy okazji były castingi do You Can Dance, to trzeba iść. Dzisiaj będę pokazywał nie stepowanie tak jak zwykle, tylko contemporary. Czyli to jest taki współczesny taniec. No, pracowałem jako tancerz w telewizji, po pierwsze. I tak zazwyczaj występy takie drobne. Tu, tam, jakieś drobne tam prace i no tak się jakoś żyje.
Naprawdę ludzi, którzy preferują te najbardziej nowoczesne style tańca, czyli hip-hop, krump, zupełnie inaczej niż Broadway Dance Center w Nowym Jorku, gdzie się tańczy głównie właśnie Broadway, te bardzo sceniczne takie rodzaje tańca, jazz, a Los Angeles to jest właśnie videoclip dance, to jest hip-hop, więc tutaj mamy nadzieję, że ci, których może ta nagroda skusić, przyjdą w może większej liczbie i to widać. Myślę, że dużo więcej jest hip-hopowych tancerzy w tej edycji.
Los Angeles w Stanach to jest, tam się mieści telewizja, tam się tworzy ten tak zwany commercial dance, czyli taniec, który jest teraz najbardziej popularny. Tam powstają największe teledyski, tam wszystkie gwiazdy się kreują, dlatego jedziemy teraz nie do stolicy musicalu, a do stolicy show biznesu.